Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit.
Jesteśmy dzisiaj na przystani Amazonka, na której odbywa się tradycyjna już impreza Oktoberfest na Amazonce. Nie musimy daleko jechać do Monachium, możemy Oktoberfest przeżyć na terenie naszej gminy.
Jestem pierwszy raz na takiej imprezie. Razem wspólnie ze znajomymi żeśmy się przyjechali tu trochę pobawić. Jest bardzo fajnie. A stroje już mamy od lat kupione, bo chodzimy na inne takie imprezy.
Każdy z naszej rodziny chodzi na Oktoberfest i chodzi w takich strojach ubranych.
Kto piwa nie pije, dziołchów nie rajcuje.
Jest to już nasza siódma edycja, także widać, że ludziom to się podoba, jest przyjęcie, także co rok jest więcej ludzi.
Bardzo fajnie było.
Super. I miejsce, urocze miejsce tu jest.
Wspaniała taka Atmosfera, organizacja bardzo fajna.
organizacja. Tako typowo Oktoberfestu.
Jest klimat, fajna muzyczka. Także jestem z Wodzisławia Śląskiego, mamy tam Oktoberfest, ale tam jest przednia zabawa, także takie klimaty mi się podobają.
Bardzo jest wesoło, że mamy tyle gości, że można szaleć, poimprezować, pośpiewać, potańczyć do późnych godzin. Naprawdę bardzo się cieszymy, dziękujemy za przybycie.